Opowiem Wam pełną historię gabinetową. Niby klasyk, migreny. Kilka razy w miesiącu, nieregularnie. Najdłuższy epizod ponad 50 godzin. Ból po lewej stronie, za okiem, w skroni, przy stawie skroniowo-żuchwowym. Do tego nudności, wymioty, światłowstręt. Typowy obraz. Wiadomo, migrena to przeciążenie układu nerwowego. Ale co w tym przypadku aż tak przeciąża ciało młodej dziewczyny? Stres? Możliwe. Jelita? Też możliwe. Ale rozwiązanie okazało się prostsze. Uwierzycie, że głównym problemem był... Trzymaj, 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 trzymaj. Trzymaj, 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 trzymaj. Kontuzja ręki? Lewa ręka. Dwa złamania w przeszłości. To wystarczyło, żeby ciało przeorganizowało się. Obniżono napięcie w lewym górnym kwadrancie, a przeciążenia w całej reszcie. Bardzo ciekawa kompensacja. Zaczęliśmy pracę w sierpniu 2024 roku. 2 miesiące później brak migren. Dzisiaj mamy maj 2025. I dalej czysto. Brak migren. W neuroterapii to nie jest wyjątek. To standard. A ty bierzesz takie rzeczy pod uwagę?